Siema, tutaj Kuba, a wy znajdujecie się na Lootboxie. Dzisiaj pogawędzimy trochę o Skyrim Together, sukcesie Wiedźmina, potknięciu Epic Games, XCOMie oraz nowym sezonie Gry o Tron. A i bym zapomniał, dziękujemy wam za wszystkie łapki, subskrypcje i komentarze. Uwierzcie mi, cholernie nas to motywuje do tworzenia filmów dla was. Najlepszy komentarz ostatniego odcinka to: czy w tym odcinku dacie radę wbić 12 łapek w górę? Zacznijmy może od wspomnianej wyżej Grze o Tron, ponieważ mamy mega ciekawą informację. Otrzymaliśmy pierwszy zwiastun ósmego sezonu Gry o Tron. Fani zacierają rączki na wieść o nadchodzącym nowym sezonie. Nie ma w nim zabraknąć soczystych bitew oraz zaskakujących wydarzeń. XCOM ma dla nas w marcu bardzo ciekawą ofertę i wyszło z inicjatywą promocji niektórych naprawdę świetnych tytułów. Możemy promocyjnie kupić takie gry jak Destiny 2, The Elder Scrolls Morrowind Online, Overwatch i wiele, wiele innych. Jak wiadomo, Epic Games Store chce się ciągle coraz bardziej rozwijać i prezentuje nam w swoim sklepie coraz więcej świetnych tytułów, takich jak chociażby nowy Metro Exodus. Lecz uważajcie, nie jest tak świetnie, jak mogłoby się wydawać. Epic Games nie posiada nawet najprostszych zabezpieczeń poprzez potwierdzenie e-mail. Wielu użytkowników skarży się na słabe zabezpieczenia i otrzymują oni informacje o, uwaga, próbach włamania na ich konto. W tej kwestii Steam zdecydowanie wygrywa z Epic Games. Uważajcie na swoje konta. Myślę, że nie ma osoby, która nie słyszała o wielkim sukcesie naszego polskiego Wiedźmina 3. Firma Sony opublikowała na wszystkich kanałach bardzo pozytywny materiał na temat Wieśka. Skupiają się oni na samych superlatywach i chwalą oni studio CD Projekt Red, jak i całą Polskę za stworzenie takiego hitu. Jak mówią, jest to nasza duma narodowa. Graliście w trzecią część Wiedźmina? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Wiele osób, w tym również ja, jarało się modem Skyrim Together, który umożliwiałby granie w świetny tytuł, jakim jest Skyrim w kilka osób, lecz nie jest tak kolorowo, jak moglibyśmy sobie to wyobrażać. Twórcy owego moda zostali oskarżeni o kradzież własności intelektualnej przez Iana Pattersona, twórcy innego moda do Skyrima. Jest on autorem popularnego wśród twórców modów narzędzia znanego jako Skyrim Script Extender. Pozwala on moderom na modyfikowanie gry w szerszym zakresie. Mega słabe zachowanie ze strony twórców Skyrim Together. A wy co myślicie? Napiszcie na dole. Wielkie dzięki za obejrzenie naszego filmu. Serdecznie zapraszam do aktywności. Trzymajcie się, życzę miłego dnia. Siema!